To jest jedna z bajek z takiej serii pod tytułem Najtek i przyjaciele, a nosi tytuł Błękitny dinozaur. Kto się interesuje dinozaurami? No, to wiecie, co to są dinozaury, tak? Ja tu zostaję, oświadczył stanowczo Leoś i zagryzł wargi. Najtuś popatrzył na kolegę ze współczuciem. Leoś jest taki smutny, jak go pocieszyć? Myślał. W końcu sięgnął do kieszeni i wyjął z niej maleńkiego, błękitnego dinozaura. Masz, to dla ciebie, powiedział i podał koledze dinozaura. Leoś wytarł łzy rękawem, a potem delikatnie wziął z rąk przyjaciela błękitną figurkę. Tego dnia Najtek, Leoś i Max i Zuzia wracali z przedszkola razem. Odebrała ich babcia Leosia, która już wcześniej zaprosiła całą czwórkę na placki ziemniaczane. Przyjaciele dziarsko wędrowali przed siebie, śpiewając piosenkę o dinozaurach, której nauczyła ich pani Mela. Ale wam dzisiaj wesoło, powiedziała babcia. Tak, bo w przedszkolu dzisiaj było bardzo fajnie. Leoś nauczył nas o dinozaurach, bo on wszystko o nich wie, wykrzyknęła uradowana Zuzia. Babcia uśmiechnęła się i powiedziała pogodnie, bo kiedy się ma przyjaciół, każdy dzień może być fajny. A Leo ścisnął mocniej swojego błękitnego dinozaura i pomyślał, że babcia ma całkowitą rację. A my tutaj przeczytaliśmy sobie historyjkę, która opowiada, jak sobie dzieci potrafią poradzić bez nas. Ale musimy też pamiętać, że dzieci muszą sobie poradzić z nami. To znaczy my musimy z dzieckiem na ten temat porozmawiać. Właśnie na przykład w taki sposób, że kiedyś wszyscy siusialiśmy. I pani doktor, która jest również w tej kampanii zaangażowana, wspiera nas jako ekspert, mówi, że to nie jest tak, że dziecko zaczyna moczyć się w nocy. Ono nie przestało moczyć się w nocy, po prostu. Każdy z nas jest inny. Jedni jedzą więcej, inni jedzą mniej. Jedni lubią szczupłe kobiety, inni wolą grubsze kobiety. Jedni sikają w nocy, a inni nie. No jesteśmy różnymi ludźmi. Tak? I myślę, że zaletą jest to, że się różnimy.